Cześć, z tej strony Seba. Tak, to ponownie ja. Dzisiaj serwuję wam kolejny odcinek słodkiego flirtu, fil, filtru. Ech, tak, zmieniłem wygląd, za chwilę wam pokażę coś. Zmieniłem wygląd naszej postaci, wyglądam teraz tak mega słodko. No, chciałam jeszcze pokazać, że odkryłem, że... Co? Nie, poczekajcie, jeszcze się powoli gubię, jeszcze się trochę gubię w tej grze. Okej, dobra. Zacznijmy grać. Miasto. Wiem, że każdy na to czeka. Yy, wiecie co? Zacząłem, zacząłem już grać, ale mi się niestety to nie nagrało, więc teraz wam ładnie streszczę. Byliśmy na holu, szukaliśmy Nathaniela, no i żeby dać Castielowi usprawiedliwienie do podpisania. To pewne, jeśli wkładasz w to tyle chęci, co on. Proszę, spróbuj jeszcze raz. Gdzie może być ten Castiel? O, Castiel zbuntowany na sto lat, jak się miło składa. Jeszcze czegoś chcesz? Słuchaj, usprawiedliwienie. No co jeszcze? No podpisz to i już nie będziemy o tym więcej gadać. Naprawdę nie podpiszesz? Widzisz, od daleka. Dalej odmawiam. Jeśli prawdziwy z niego facet, niech sam przyjdzie do mnie o to poprosić, a nie wysyła taką małą dziewczynkę jak ty. Chyba muszę się jeszcze raz spotkać z Nathanielem. A więc? A więc powiedział, że gdybyś był mężczyzną, to ty sam byś go o to poprosił. Jeśli jesteś mężczyzną, sam mnie o to poproś. Imitujesz głos Castiela. Jesteś facetem, na dodatek gospodarzem. Sam go o to poproś. Tak ci powiedział, to mu powiedz, że mężczyzna musi brać za siebie odpowiedzialność. Wystarczy, że to podpisze. To raczej to, co ja myślę. Rozumiem, spróbuję jeszcze raz. Ech, oni są irytujący. Przekazujesz wiadomość? Tak, a więc... Co jeszcze? Ja nie mogę, ale się wzięłaś. Ech, no wiem, ale Nathaniel mi też nie daje z tym spokoju. Prawdziwy facet, tak jak sam mówiłeś, bierze za siebie odpowiedzialność, a więc podpisz to i kropka. Ech, powiedział, że gdybyś sam był prawdziwym facetem, to wziąłbyś na siebie odpowiedzialność i to podpisał, a więc gdybyś zechciał, dajmy to pierwsze. Rozumiem, ale jestem tak samo uparty jak on. Nic nie podpiszę. Poza tym jestem pewien, że robię to z nadzieją, że uda mi się mnie wyrzucić ze skruli. No dobra, słuchaj, mam już dość tej waszej historii. Podpisz to, a jeśli coś ci się nie podoba, to wyjaśnisz to z nim. Co, naprawdę nie chcę, abyś, abyś wyleciał ze skruli. Daj sobie spokój z tym papierkiem, oddam mu go. Wiedziałem, że zrozumiesz, dzięki. Widać, że mu ulżyło. Muszę tylko jeszcze to wytłumaczyć Nathanielowi. Eee, Halinka będzie chyba zadowolona, bo ona podkochuje się w Castielu.
Uff, gdzie ten Nathaniel? Udało ci się tym razem? Nie za bardzo. Trzymaj. Trzymaj, to twój papier. Nie chcę go podpisać, a ja nie będę go dalej namawiać. Sam to załatw. Nie mam co ci dziękować za taką pomoc. W sumie nie dziwi mnie to. Wygląda na to, że jesteście do siebie podobni. Dobra, oddaj mi ten papier. Poradzę sobie sam, jak zwykle. Myślę, że tak będzie lepiej. Uff, w końcu będę mogła wrócić do domu. Już wychodziłam, gdy usłyszałam głos Nathaniela i Castiela. Bądź w końcu odpowiedzialny, ty! Pokażę ci, czym się kończy, gdy ktoś za mną łazi. Ach, są na końcu korytarza. O, o. Co? Ale oni się biją. Kogo pójdę bronić? O nie! Tak się składa, że nie mam wystarczająco pieniędzy, żeby kupić ten strój. Tak więc ja wam dziękuję, ten odcinek... A, poczekajcie. Jeszcze zanim sobie pójdziemy. Trzeba zmienić naszą postać, żeby była bardziej szalona. No jak to się robiło? Poczekajcie, ach. Ach, ta gra jest czasami tak skomplikowana. Dobra. Musimy zmienić wygląd. O, co jest? Co tak wiele się wczytuje? No. Teraz będzie idealnie. Dobra, to dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mówił do was Seba. Następny odcinek ze słodkiego flir filtru będzie za około dwa tygodnie, więc musicie uzbroić się w cierpliwość. Mam nadzieję, że ten był fajny, że w ogóle mój komentarz do gry też był fajny. No, ale możecie mi mówić, co mam po poprawić i w ogóle, czy chcecie coś nowego, bo serio już powoli kończą mi się pomysły. Dobra, to mówił do was Seba, pa!